Domowym na terenie Mazowsza. Moim miejscem zatrudnienia jest hospicjum domowe Caritas Archidiecezji Warszawskiej i to jest ten czerwony obszar zaznaczony na mapie Polski po lewej stronie. Macie tutaj Państwo, no, widać, że to jest znaczny obszar, dosyć duży fragment Polski jest pod naszą opieką. Po prawej stronie macie Państwo przybliżenie tego obszaru. Czerwoną kreską jest wydzielona granica Warszawy. My, te, my Warszawę również obejmujemy, nie tylko, nie tylko tereny wiejskie podwarszawskie, ale też pacjentów warszawskich również mamy. Więc mam pewne porównanie, jak wygląda praca w Warszawie, jak może wyglądać praca na wsi podwarszawskiej. Troszkę Państwa teraz przybiję statystyką. To będzie nudny kawałek wykładu. Otóż obejmujemy sześć powiatów, około jedną ósmą województwa mazowieckiego. Mieszka na naszym terenie około półtora miliona mieszkańców. Wynika to z danych, z danych dla województwa wynika, że na naszym terenie choruje na nowotwór rocznie około trzy i pół tysiąca osób. Z tych trzech i pół tysiąca około trzy tysiące rocznie na ten nowotwór umiera. Czyli to jest mniej więcej dwieście pięćdziesiąt osób miesięcznie umierających na nowotwór na naszym terenie. Nasz kontrakt z N F Z opiewa na dziewięćdziesiąt osób. Także sami Państwo widzicie, że to jest kropla w morzu potrzeb. My rocznie mamy pod opieką około sześciuset osób z tych trzech tysięcy. To jest znacznie za mało. Szkoda, że nie ma z nami przedstawicieli N F Z, bo no, wygląda, widać po prostu, nie tylko na, w całej Polsce pewnie jest podobna statystyka. U nas na naszym terenie te, ten nasz kontrakt N F Z to jest znacznie za mało w stosunku do potrzeb tego terenu. Jaki jest system naszej pracy? Jesteśmy podzieleni na zespoły. Dobrze się składa, że większość z nas mieszka na terenie Warszawy, którą obejmujemy, obejmujemy naszą opieką, albo na terenach podwarszawskich i staramy się, żeby nasze zespoły obejmowały rejony w pobliżu swojego miejsca zamieszkania, tak żeby lekarz czy pielęgniarka mieli blisko do dojazdu do swoich pacjentów. Mamy również oczywiście według wymogów N F Z i według starań Caritas, tutaj dochodzi składka z jednego procenta, psychologa, rehabilitanta, pracownika socjalnego w takich zakresach, w jakich, cóż, potrzebuje pacjent, to jest jedna strona medalu, ale też w ramach naszych możliwości finansowych. Więc brutalna prawda jest taka, że nie każdy potrzebujący tego rehabilitanta dostanie, chociaż staramy się ze wszystkich sił.
Rocznie obejmujemy około stu dwudziestu, yy, przepraszam, nie rocznie, yy, w każdym momencie, każdego dnia mamy pod opieką około stu dwudziestu pacjentów. Mamy zatrudnionych trzynastu lekarzy, trzynaście pielęgniarek, co nam tworzy mniej więcej trzynaście zespołów. siedmiu fizjoterapeutów zatrudnionych na umowę zlecenie, dwóch pracowników socjalnych i dwie osoby obsługi biura. Mało czy dużo na taki rejon? No cóż, mniejsze hospicja powiedziałyby, ma, macie bardzo dużo pracowników. Prawda jest taka, że ledwo się dopinamy i osoby w kolejce również się ustawiają. Mamy dziewięć samochodów, którymi jeżdżą pielęgniarki etatowe. Pozostali członkowie zespołu jeżdżą własnymi samochodami i nie mają żadnego dodatku za benzynę. Jeździmy na własnej benzynie. Wszelkiego sprzętu wymaganego przez N F Z i nie tylko wymaganego przez N F Z mamy około cztery razy więcej niż opiewa N F Z-owy kontrakt. Ten cały sprzęt jest do wypożyczenia nieodpłatnie, oczywiście za kaucją zwrotną, tak jak doktor Paweł wspomniał na początku, inaczej ten sprzęt by pewnie nie wracał. W czterech magazynach rozłożonych na, równomiernie na całym, na całym terenie obejmowanym przez nasze hospicjum. Przyjmujemy sześciuset pacjentów rocznie. Na każdy dzień kolejka w naszym hospicjum wynosi około dziesięciu osób. To jest uśredniona, uśrednione dane statystyczne z, ostat-, z ostatniego roku. Bo w momencie, kiedy przygotowywałam tę pra-, tę prezentację, czyli około dwóch tygodni temu, tych oczekujących było dwudziestu siedmiu. To są dane na dzień szesnastego maja tego roku. Mały problem pojawił się w międzyczasie pomiędzy przygotowaniem tego slajdu a dzisiejszym wykładem. Jedna z naszych pielęgniarek złamała rękę. W związku z czym samo życie, prawda? Nasza kolejka natychmiast wydłużyła się znacznie, ponieważ jej rejon musiał być przejęty przez inną pielęgniarkę, a pozostałe rejony zostały poszerzone. W związku z czym kolejka oczekujących wzrosła, bo zwyczajnie nie ma kto do tych chorych oczekujących pojechać. Jak my wyglądamy? Pielęgniarka dwadzieścia cztery godziny na siedem dni w tygodniu. Lekarz tak samo. Jesteśmy dyspozycyjni, podstawowy zespół, czyli pielęgniarka i lekarz w tej kolejności, jest dyspozycyjny przez cały czas. W momencie, kiedy ktoś z lekarzy wyjeżdża, jego rejon obejmuje interwencyjnie koleżanka czy kolega, który pracuje na sąsiednim rejonie. Czyli teraz, jeżeli ja na dwa dni przyjechałam tu na konferencję, to mój rejon objęła interwencyjnie pani doktor Ela, która pracuje po sąsiedzku. Oczywiście ja staram się swoich pacjentów ogarniać sama, prawda? Natomiast jeżeli coś się nagle zadzieje, to taki pacjent nie zostaje bez opieki tylko z tego powodu, że pani doktor miała fanaberię pojechać sobie na konferencję.
Odpowiadamy za naszego pacjenta przez cały czas. Nie ma systemu dyżurowego u nas w hospicjum. Każdy lekarz i każda pielęgniarka jest odpowiedzia-, są odpowiedzialni za swojego pacjenta przez cały czas od objęcia do śmierci tego chorego. Psycholog, fizjoterapeuta, pracownik socjalny to są osoby, które pojawiają się u chorego według potrzeb i na zlecenie lekarza. Największy problem mamy z fizjoterapeutą, bo znacznie więcej naszych pacjentów potrzebuje tego fizjoterapeuty, niż możemy temu, tym pacjentom przydzielić. To się będzie jeszcze pogarszało, ponieważ, jak wszyscy wiemy, od niedawna mamy pod opieką również pacjentów ze stwardnieniem rozsianym. To będą na pewno osoby, które będą wymagały rehabilitacji i właściwie będzie to jedna z niewielu rzeczy, których tak realnie nasze hospicjum będzie mogło tym pacjentom podarować. Obsługa biura. Biuro mamy czynne codziennie osiem godzin. Raz jest czynne po południu, w pozostałe dni jest czynne do szesnastej. Na obsłudze biura spoczywa kontakt z pacjentem telefoniczny i osobisty, wypożyczanie i odbiór sprzętu i wszelkie rzeczy, które trzeba, opieka nad dokumentacją, prawda, wszystkie takie biurowe sprawy, które, które trzeba załatwić. To są dwie osoby, które no, czasami przejawiają pewne syndromy zespołu wypalenia zawodowego. Nasz kontrakt, tak jak wspomniałam, dziewięćdziesiąt osób. Realia są takie, że każdego dnia mamy pod opieką około stu dwudziestu osób. Zgonów w kolejce mamy średnio sto trzydzieści rocznie. To jest dużo, bo to są osoby, które nie doczekały się na objęcie opieką. To są osoby, które zmarły w trakcie, być może w cierpieniach, być może w, w odosobnieniu, w, w dyskomforcie, który dotyczył i tych chorych pacjentów, i ich rodzin. Spróbujmy sobie wyobrazić taką sytuację z drugiego końca życia, że na naszym rejonie sto trzydzieści kobiet rocznie rodzi na ulicy, tak? To już nam się nie wydaje takie normalne, jak to, że sto trzydzieści osób umiera bez żadnej opieki. Czasami dochodzimy do ściany. Głównie z powodu kontraktów z N F Z. To, że mamy limitowane świadczenia przez N F Z, implikuje taką dużą ilość zgonów co roku w kolejce. Pojawiają się nowe hospicja na naszym terenie, ale to nie zmienia faktu, że liczba kontraktowanych usług jest taka sama. Czyli jeżeli pojawi się w przyszłym roku nowe hospicjum na naszym terenie, to nasze dziewięćdziesiąt osób, osobodni będzie rozłożone na nas i na kolejne hospicjum. Być może my dostaniemy osiemdziesiąt, tamci dostaną dziesięć, ponieważ my jesteśmy duzi, tamci będą mali.
Natomiast nie przybędzie tych, tego, tych, tych osób, nie przybywa, może przybędzie, ale nie przybywa tych kontraktowanych osobodni, chociaż przybywa z każdym rokiem pacjentów chorujących z powodu i umierających z powodu nowotworów. Oczywiście wykonujemy nadwykonania. Natomiast płatność za te nadwykonania jest odroczona często o kilka miesięcy, co nam upośledza bieżące funkcjonowanie. Poza tym ogranicza nasz rozwój, dlatego że jeżeli świadczenia są niedofinansowane, a jeżeli Państwo interesowaliście się, jak wygląda, wygląda raport z ostatniej kontroli N I K u, to to właśnie wynika z tego raportu. Jest dramatyczne niedofinansowanie świadczeń na terenie całej Polski. No to szans na rozwój nie ma żaden, to jest żadnych, to jest wegetacja, więc wegetujemy sobie, no jak możemy. Brak personelu, który wynika z różnych rzeczy. Przede wszystkim z tym, że jest za mało specjalistów medycyny paliatywnej. Nie ma, znaczy robienie specjalizacji z medycyny paliatywnej w tej chwili weszło, weszła taka tak zwana możliwość robienia specjalizacji modułowej. To znaczy, że osoby, które kończą studia, będą mogły robić specjalizację z medycyny paliatywnej w postaci modułu pięcioletniego, gdzie trzy lata pierwsze to jest interna ogólna, pozostałe dwa lata to już jest specjalizacja z medycyny paliatywnej. Specjalizacja modułowa weszła, miejsc specjalizacyjnych jest niestety mało. To, co zauważył ksiądz Arkadiusz, nasz personel się starzeje, tych mało jest tych poniżej trzydziestki, natomiast nas starszych jest, jest tyle, ile jest. Tych starszych trochę przybywa. Jest to, są to głównie anestezjolodzy, którzy z jakiegoś względu rezygnują z pracy na sali operacyjnej i zaczynają pracować w rejonie, w terenie, lecząc ból i inne objawy u chorych z zaawansowaną chorobą nowotworową. Natomiast mało jest tego personelu. Być może dlatego, że to jest trochę tak postrzegane, że nasza, że nasza opieka rzadko jest postrzegana w kategoriach leczenia. To słyszą bardzo często nasi pacjenci, prawda, którzy kończą leczenie u onkologa i słyszą, nie ma już dla państwa leczenia, dziękujemy bardzo, no to do widzenia. Pół biedy, jeżeli taki onkolog powie, proszę, hospicjum jest na państwa terenie, możecie państwo sobie skorzystać z ich opieki. Ale najczęściej pacjent słyszy, nie ma dla pana leczenia, a potem nam mówi z bólem w głosie, wystawiono mnie za drzwi Centrum Onkologii. Na pewno państwo słyszeliście takie słowa. Te słowa bolą i, i są nieprawdziwe przede wszystkim, ponieważ ci pacjenci są objęci leczeniem. To jest absolutnie leczenie. To jest skomplikowane leczenie wymagające specjalistycznej wiedzy.
Jest to skomplikowana farmakologia u osoby w ciężkim stanie. Jest trudny pacjent, jest trudna rodzina. Taka osoba pracująca w medycynie paliatywnej musi pracować nie tylko z chorym, ale i z rodziną. To jest oczywiście truizm, wszyscy Państwo to wiecie. Natomiast nie każdy lekarz może być dobrym specjalistą medycyny paliatywnej, ponieważ do tego są potrzebne specjalne predyspozycje, specjalne cechy charakteru i specjalne umiejętności. Cechy takiego dobrego paliatywisty wymieniłam z grubsza w tym ostatnim zdaniu. To oczywiście powinny być cechy, najfajniej by byłoby, gdyby to były cechy każdego człowieka. Powinny być to cechy każdego lekarza. Ale można być dobrym lekarzem, nie mając wszystkich tych cech. Natomiast nie można być dobrym medy- medykiem paliatywnym, jeżeli tych cech się nie posiada. Więc to jest taki e, specyficzny rodzaj ludzi. My pracujemy często jako wolontariusze lub półwolontariusze. No, tak jak tutaj powiedział ksiądz Arkadiusz, naszym kosztem niejako to wszystko jest prowadzone, naszym kosztem te luki w systemie próbujemy łatać. Z utrudnień ogólnych to już wybrzmiało, więc niech sobie wybrzmi jeszcze raz. A prawda, nic nie traci na tym, że się ją powtarza. Mamy sporo absurdalnych utrudnień ogólnych. Płatność za dzień przyjęcia i wypisu pięćdziesiąt procent stawki. To jest oczywiście absolutna bzdura, ponieważ pierwsza wizyta u pacjenta hospicyjnego wymaga bardzo dużego zaangażowania. To są długie wizyty. Taka, czas takiej wizyty to jest dwie godziny to minimum. Wtedy, kiedy się spieszymy, to jest dwie godziny, prawda? A jeżeli się nie spieszymy, to potrafi być i trzy, i cztery godziny, ponieważ jest to wizyta, wizyta, na której nawiązujemy kontakt z rodziną, prowadzimy wstępną edukację, czasami musimy ją przeprowadzić bardzo szeroko, ponieważ rodziny z reguły nie mają nic wspólnego z medycyną i nie znają się ani na chorobie, ani na leczeniu. Więc taka wizyta jest długa. Więc pierwszego dnia jest to bardzo długa wizyta, wymagająca dużego zaangażowania lekarza i pielęgniarki. Ostatni dzień życia naszego pacjenta też często bywa dramatyczny. Stan pacjenta, jak wiemy, w medycynie paliatywnej z reguły pogarsza się nagle. W związku z tym wymaga to interwencyjnej wizyty pielęgniarki, interwencyjnej wizyty lekarza, często drugiej tego samego dnia. Jak pacjent umrze, to jedziemy stwierdzić zgon. Więc jest to, są to wizyty, które generują bardzo duże zaangażowanie naszych środków. A dostajemy akurat za te wizyty, za pierwszą i za, za pierwszy i za ostatni dzień opieki nad pacjentem pięćdziesiąt procent. Ja logiki w tym nie widzę. Jeżeli ktoś z Państwa widzi, to chętnie jestem w stanie o tym porozmawiać. Yy, Kolejna sprawa. Jeżeli nasz chory umiera w ciągu dwudziestu czterech godzin, to my czasami nawet go w ogóle do N F Z-u nie zgłaszamy, że został objęty, ponieważ za takiego pacjenta nie zapłaci nam N F Z w ogóle. Patrz wyżej, tak? Jeżeli pięćdziesiąt procent za pierwszy dzień i pięćdziesiąt procent za drugi dzień, a pacjent żyje tylko dwadzieścia cztery godziny, to w ogóle nie ma sensu tego pacjenta do N F Z-u zgłaszać.
A taki pacjent, który żyje dwadzieścia cztery godziny, to jest pacjent wymagający szczególnego zainter-, zaangażowania, ponieważ jedziemy do pacjenta, który jest w bardzo ciężkim stanie, w związku z czym wizyta trwa długo, wymaga działalności terapeutycznych, podawania leków, zakładania wenflonów, no a potem w ciągu dwudziestu czterech godzin najprawdopodobniej jechania do stwierdzenia zgonu. Plus jeszcze dodatkowa wizyta pielęgniarki, jeżeli jest duży niepokój rodziny, bądź coś się jeszcze zdekompensuje i pielęgniarka musi jechać gasić pożar. No i tak, mamy niski kontrakt, więc mamy coraz więcej nadwykonań. Ja nie wiem, czy to jest sensowne. Jeżeli N F Z uważa, że tak, no dobrze, no może tak uważa. Ja sensu w tym nie widzę. Myślę, że Państwo też nie widzicie. Coraz więcej pacjentów do nas się zgłasza, dlatego że coraz więcej cho-, ludzi choruje na chorobę nowotworową i coraz więcej umiera z tego powodu. Nie jesteśmy w stanie przyjąć wszystkich pacjentów, tak jak już mówiłam, stąd duża i-, liczba zgonów pacjentów w kolejce. I ta liczba będzie rosła, trzeba sobie to jasno powiedzieć. To nie jest tak, że my stwierdzamy wzrost liczby zgonów w ciągu ostatnich dwóch lat albo trzech lat. To będzie rosło lawinowo, więc jeżeli coś się nie zmieni w tej kwestii, no to, y, hospicjum będzie tylko dla wybranych. Problemy w mieście, problemy na wsi, podobne jak już tutaj rozmawialiśmy. Problemy w mieście to jest miejsce do parkowania przede wszystkim. Inna specyfika rodzin, tu się nie będę nad tym skupiać, bo rzecz doty-, konferencja dotyczy terenów wiejskich. E, problemy z parkowaniem często kończą się dla nas, e, bardzo boleśnie, bo na przykład ostatnio jednej z naszych pielęgniarek założono blokadę, Straż Miejska założyła blokadę, bo zatrzymała się w miejscu do tego nieprzeznaczonym. Samochód był oznakowany hospicjum domowe Caritas, był oznakowany bardzo czytelnie, e, nie sposób było tego napisu nie zauważyć. Jednakowoż blokada została założona. E, osobiście mam w tej chwili takiego pacjenta, który mieszka w Warszawie na osiedlu zamkniętym. E, ludzie, którzy zgromadzili się, żeby to osiedle założyć i potem w nim mieszkać, nie przewidzieli czegoś takiego jak obcy samochód parkujący dłużej niż piętnaście minut. No cóż, y, nie jestem w stanie odbyć wizyty hospicyjnej w ciągu piętnastu minut, z całym szacunkiem dla zarządu tego osiedla. W związku z czym dochodzi do takiego absurdu, że w momencie, kiedy my przyjeżdżamy do tego pacjenta, do tego pacjenta, jego żona wyprowadza swój samochód na ulicę, bo jej samochód ma prawo stać na uliczce osiedlowej, nasz nie, a my wjeżdżamy do jej garażu na około dwie godziny, bo tyle wymaga wizyta u tego pacjenta. To jest pacjent z guzem mózg-, z guzem, ciekawy pacjent, bo ma guza glejaka, ale wcale nie w mózgu, tylko w rdzeniu kręgowym. Kazuistyczny przypadek na właściwie cały świat. Ma niedowłady liczne, wymaga, wymaga specjalistycznej opieki i pielęgnacji. Wizyta u takiego pacjenta półtorej godziny, lekko licząc. Na wsi podobnie jak wszędzie. Spotykamy się z nieprzejezdnymi drogami, chociaż oczywiście ja tutaj, nie, nasze drogi wcale nie są nieprzejezdne po tym, co zobaczyłam na pierwszej, na pierwszym wykładzie, na drugim wykładzie, także może tutaj nieco przejaskrawiłam ten temat. E, Atakowani jesteśmy przez psy na podwórku, przez koguty na podwórku. E, to się też zdarza. E, bieda jest takim, e, tak, takim bardzo znaczącym utrudnieniem w naszej pracy. Utrudnieniem, ale też, że tak powiem, wyzwalaczem kreatywności, ponieważ nieraz zdarzają się pacjenci, do których, którzy mieszkają w bardzo ubogim środowisku. Chociaż część z tych pacjentów to jest oczy-, część z tych pacjentów, tak, to jest oczywiście, te tereny są zasiedlone przez, to jest noclegownia Warszawy, prawda? W związku z tym są tam też ludzie znacznie majętniejsi, bogaci, lepiej sytuowani. Ale zdarzają się też bardzo biedne środowiska, do których jeździmy, podobnie jak Państwo prawdopodobnie, z, ze słoikiem ciepłego krupniku z własnego garnka, ponieważ wiemy, że jest to jedyny ciepły posiłek, który ten chory zje w ciągu dnia. Bywają tacy pacjenci, u których wizytę rozpoczynamy od napalenia im w piecu, ponieważ, i tutaj różnica w stosunku do tych środowisk wiejskich, gdzie jest może mniejsza anonimowość, u nas ta anonimowość jest jednakowoż du- duża. To nie jest tak, że sąsiad wpadnie do sąsiada i napali mu w piecu. Raczej jest tak, że ten się świeżo zbudował, tamten też się świeżo zbudował, albo ten się świeżo zbudował, a tamten mieszka od czterdziestu lat, ale oni się nie znają wzajemnie. Więc to nie jest tak, że oni patrzą z niepokojem, czy dym z komina sąsiada leci, czy nie leci. U nas ta anonimowość jest większa. W związku z czym zdarza się, że my, tak jak mówię, wchodzimy do domu, na dworze minus piętnaście, w domu minus dwa, rozpoczynamy od napalenia w piecu u tego pacjenta, bo on tego potrzebuje, a nie morfiny podskórnie aktualnie. Natomiast wszędzie mamy podobny problem. Jest to brak współpracy z P O Z i brak współpracy z onkologiem. Lekarze P O Z-u nie chcą wypisywać leków opioidowych. Ja pracuję również w P O Z-cie, nie tylko w, w hospicjum domowym. I ostatnio próbowałam wypisać pacjentce, która wymagała takiego leczenia lek opioidowy. To był jeden z preparatów oksykodonu z naloksonem. Nie miałam takiego leku w bazie w ogóle. Nie byłam w stanie wypisać recepty na oksykodon z naloksonem na żaden preparat, ponieważ nie było takiego leku w bazie. A pacjentka z tego rejonu oczekiwała na przyjęcie pod moją opiekę e, hospicyjną. Akurat był jakiś tam krach, ktoś był na urlopie, okres komunijny, dziewczyny mają dzieci, wiadomo, prawda? Tydzień dziewczyna była na urlopie, pielęgniarka nasza. No i o tydzień przedłużyło się e, przyjęcie tej pacjentki. Byłam przekonana, że jako jej lekarz prowadzący z P O Z po prostu będę w stanie jej super pomóc, tak, no bo przecież mogę wszystko jako lekarz P O Z, prawda? Otóż nie, nie mogę. Nie mogę wszystkiego, ponieważ nie miałam w bazie leków a, oksykodonu z naloksonem. E, tak się zdarza. Mm, A z kolei to są ludzie, którzy nie upomną się, tak? To gdyby oni poszli do kierownika tego P O Z-u i powiedzieli, lekarz P O Z ma obowiązek wypisać każdy preparat, również opioidowy, bo tak ma zakontraktowane w umowie z N F Z. Ale nie pójdą i nie upomną się, no bo, bo nie będą się narażać, bo nie będą tutaj z, z własnym P O Z-em zadzierać. Co ciekawsze, zdarza się, że taki pacjent, który przychodzi do P O Z nawet po swoje zwykłe leki wypisywane na S, to lekarz owszem leki na S mu wypisze, ale, ale opioidów nie, albo innych leków specjalistycznych nie, nawet jeżeli ma od, na, od, od nas zaświadczenie. Co więcej, nadal się zdarza, że taki lekarz potrafi powiedzieć, ale proszę pani, pani jest już pod opieką hospicjum, to już pani do nas nie należy. Więc oczywiście jest to nieprawda i o tym należy również lekarzy P O Z uświadamiać. Brak współpracy z onkologiem. W Warszawie, wiadomo, mamy Centrum Onkologii, mamy Madodent, mamy Wieliszew, tych centrów onkologii, tych ośrodków onkologicznych jest sporo. Natomiast zdarza się, że lekarze onkolodzy kwestionują nasze zalecenia. Potrafią zmniejszyć do minimum sterydy pacjentowi z licznymi przerzutami do ośrodkowego układu nerwowego. Kto panu dał tyle sterydów? To jest zupełnie niepotrzebne, zmniejszamy na dwa miligramy. I pacjent, który miał sześć, cztery, dwa, nagle ląduje na dwa, na dwóch dziennie. I oczywiście to się dekompensuje w ciągu dwóch dni, więc nadal, a magia tego, co powie doktor onkolog prowadzący, jest jednak duża, prawda? No więc właśnie. E, więc, no, zdarza się, że musimy udowadniać poszczególnym ośrodkom, które powinny z nami współpracować, jak pani doktor mówiła na tym wykładzie też, prawda, z pierwszym. No niestety musimy im bardzo często udowadniać, że nie jesteśmy wielbłądami i że nasze leczenie jest też słuszne i zasadne. Jak to wygląda? No, może troszkę bardziej teraz różowa strona. Jakie mamy ułatwienia w tej naszej pracy? No, podobnie jak to już było wspomniane. Nasze pielęgniarki, nasi lekarze mieszkają w tych miejscach, w których pracują. W związku z czym znają środowisko, znają problemy poszczególnych rodzin, umieją odpowiadać na te problemy. Zdarza się, że często jest tak, że rodziny wiejskie są mniej roszczeniowe jednak. One traktują lekarza, pielęgniarkę z szacunkiem, odnoszą się do zaleceń, nie kwestionując ich. Jeżeli pracujemy z rodzinami napływowymi, a to też w naszym rejonie często się zdarza, to oni nie tylko muszą mieć wszystko wyjaśnione, to akurat bardzo dobrze, tak, bo element edukacyjny jest bardzo ważny. Natomiast często też kwestionują, tak, bo oni czytali gdzieś tam w ulotce albo w internecie, że, prawda? Ja w przeciwieństwie do niektórych lekarzy lubię pacjentów, którzy się naczytają w internecie, dlatego że ja mam wtedy z nimi pewną płaszczyznę porozumienia. Jeżeli oni mają pewną wiedzę, to ja mogę, wychodzę z założenia, że mam większą tę wiedzę, co się często sprawdza i mogę ich przekonać na podstawie właśnie swojej, swojej wiedzy i doświadczenia, że jednak leczenie zlecane przeze mnie jest zasadne i wszystkie ich wątpliwości mogę rozwiać.
Jeżeli chodzi o pacjentów tych autochtonów mieszkających stale na wsi, to zwykle są to rodziny wielodzietne, więc nie mamy problemu z opiekunami. Często jest to tak, że te rodziny wielodzietne albo część zostaje na gospodarstwie, albo przynajmniej mieszka w pobliżu. Rzadko jest tak, że pacjentka mówi, mam czworo dzieci, ale wszystkie wyemigrowały. W tych rodzinach, które mieszkają w mieście, to jest znacznie częstsza sytuacja. To są beneficjenci hospicjów stacjonarnych bardzo często. Mam kilkoro dzieci, ale żadnego z nich nie mam w pobliżu i jestem w hospicjum stacjonarnym. Tutaj tak nie bywa. Często jest tak, że mieszkają, mieszkają blisko, żyją jako rodziny wielopokoleniowe właśnie i wtedy ta opieka jest znacznie łatwiejsza, ponieważ mamy opiekunów. A jak wiemy doskonale, w hospicjum domowym opieka spoczywa głównie na rodzinie. Jeśli chodzi o te rodziny bogatsze, które mieszkają pod Warszawą, a pracują w Warszawie bądź też zdalnie, no to oni z reguły są dobrze sytuowani. To stwarza taką możliwość zatrudnienia opiekuna na, na stałe, po prostu do chorej osoby. I to się sprawdza. To jest oczywiście szara strefa, ale ona jest, tak? To nie jest nigdzie ani, ani opodatkowane, ani, ani, ani zgłoszone, prawda? Ale to jest bardzo częste rozwiązanie, z którego korzystają nasze rodziny. No i bardzo dobrze, że korzystają, bo dzięki temu ten chory ma właściwą opiekę. Jakie my byśmy widzieli zmiany potrzebne w, w naszej dziedzinie? Ano przede wszystkim stworzenie preferencji specjalizacyjnych. Dobrze byłoby, żeby tych miejsc specjalizacyjnych było więcej. W tej chwili jest to rocznie dwa miejsca, mniej więcej na nasz rejon. Dobrze by było włączyć tę specjalizację z medycyny paliatywnej w pakiet onkologiczny, a wyrzucić ją z opieki długoterminowej, bo ona obecnie jest y, y, zakwalifikowana jako rodzaj opieki długoterminowej, co jest oczywiście absurdem, ponieważ gdzie tu jest opieka długoterminowa, jak pacjent nam często żyje tydzień. Więc no, długi termin to nie jest w moim odczuciu. Więc dobrze by było, żeby jednak, żebyśmy jednak jako, jako paliatywiści byli w pakiecie onkologicznym, a nie długoterminowym. Pakiet onkologiczny obecnie kończy się z zakończeniem leczenia onkologicznego. Czy to jest mądre? No nie jest. Moim zdaniem jest to ani logiczne, ani humanitarne. Nie wolno pacjenta doprowadzić do takiego stanu, że nie jest w stanie umrzeć bez cierpienia, bo umówmy się, przecież ci ludzie sto lat temu też chorowali na choroby nowotworowe, prawda? Ale oni ginęli w sposób, że tak powiem, naturalny. W wyniku, nie wiem, zaawansowania choroby podstawowej, no być może tam trochę pobolało, być może nie pobolało, ale oni po prostu ginęli w wyniku, nie wiem, toksemii z guza, niewydolności wielonarządowej, wtedy, kiedy jeszcze byli w stanie sobie umrzeć gdzieś tam na przysłowiowym zapiecku otoczeni opieką rodziny. Obecnie doprowadzamy medycyna, więc my też właśnie doprowadzamy pacjenta do takiego stanu, że leczymy go bardzo długo, zapobiegamy powikłaniom choroby nowotworowej, w związku z czym ta choroba nowotworowa Może się jakoś tam rozwijać, prawda? Nowotwór ma czas dać przerzuty, nie zniszczy pacjenta wcześniej. I my potem takiego pacjenta z przerzutami wszędzie, z kacheksją rzędu trzydzieści kilogramów przy wzroście metr siedemdziesiąt, wystawiamy za drzwi Centrum Onkologii i mówimy, nie mamy dla pana leczenia. Dziękujemy bardzo. Więc jest to niehumanitarne, absolutnie. I logiki w tym nie ma żadnej. Dobrze by było, żebyśmy mieli możliwość wystawiania recepty dla rodziny, choćby na podstawowe leki, na przykład uspokajające, które często są naszej rodzinie naszych pacjentów potrzebne. Oczywiście wszyscy to jakoś tam omijamy, piszemy receptę na pacjenta, prawda? Ale po co, kiedy można byłoby zamieścić w dokumentacji informację, że wystawiamy receptę dla rodziny z powodu dużego niepokoju, lęku, stresu przedłużającego się czy depresji reaktywnej. I w związku z tym, że będziemy mieć coraz więcej pacjentów z stwardnieniem rozsianym, a mamy też pacjentów ze stwardnieniem bocznym zanikowym, dobrze by było mieć jakiegoś opiekuna wspierającego naszą, naszą pracę. To jest to, o czym pani doktor mówiła przed chwilą. Dobrze by było, żeby było to takie świadczenie, czy to medyczne, czy socjalne. Te rodziny są niebywale zmęczone przedłużającą się opieką nad osobą z chorobami neurologicznymi.